Pierwsze spotkanie w fazie grupowej. Jest to bardzo ważny mecz dla obu drużyn, gdyż dobry start może dodać pewności siebie zawodnikom, jak i trenerowi.
Zatem ogromna motywacja, ale ogromna i presja w przypadku obu drużyn.
Tak prezentuje się skład i ustawienie drużyny gospodarzy. Zagrają systemem 4-3-3 ze skrzydłowymi wspomagającymi pomocników w dostarczaniu piłki napastnikowi.
To ustawienie pasuje do stylu opierającego się na posiadaniu piłki i krótkich podaniach. Skrzydłowi próbują rozciągać szyki defensywne rywali, a w razie potrzeby schodzą do środka.
To może im dać prowadzenie. Dobrze się tu znalazł. Zdołał oddalić niebezpieczeństwo. Danilo. David Silva. Kevin De Bruyne. Kyle Walker. No uwaga, strzał, ale zablokowany. No, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Nie musiał się ruszać. Blisko pole karne. Piłkę przejmują rywale. Walker. Wszyscy typują Manchester City do zwycięstwa w dzisiejszym meczu.
Z taką jedenastką można pokonać każdego.
Już blisko pola karnego. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Ładnie zasłania piłkę przed przeciwnikami. Jest szansa! Pewna interwencja Edersona. Nie dał się zaskoczyć. David Silva. Blisko bramki gracze Manchesteru City. Aguero. David Silva. Ładnie zasłania piłkę. Rywale muszą się bardziej wysilić. Podanie na skrzydło. A jednak nie wyszło, jak planowali. Silva. Sergio Aguero. No, z tego miejsca można strzelać. Dobrze zachował się bramkarz. City ma rzut rożny. Kevin De Bruyne z narożnika w pole karne. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Sergio Aguero.
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Gabriel Jesus. Obrońca wybija piłkę po tej centrze. Fernandinho. Manchester City przed szansą. Gabriel Jesus. Gabriel Jesus! Dośrodkowanie w pole karne. Walczą piłkarze o pozycję. Blisko pole karne przeciwnika, z autu wznowią grę Citizens. David Silva. Dobry odbiór na połowie rywala. Aguero. Aguero! Był gdzie być powinien. Gabriel Jesus. Blisko już do bramki. I za moment Manchester City rzut rożnego. Centruje z rogu Kevin De Bruyne. Stones. Teraz szansa na prowadzenie. Tak, bramka! Zasłużenie prowadzą w tym spotkaniu.
Dominowali i ta bramka wisiała w powietrzu. Myślę, że to jeszcze nie jest ich ostatnie słowo.
To bramka jak najbardziej zasłużona. Po tylu strzałach przy takiej przewadze w końcu musiała paść.
Na pewno górują dziś nad rywalem pod każdym względem. Grają swobodnie i dyktują warunki.
Robi się niebezpiecznie. Rozrzucenie do boku. Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi. David Silva. No, może być groźnie. Piłka w pole karne, są tam koledzy. Fernandinho. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Pokonuje z piłką kolejne metry. Z tego dobra okazja. Szkoda, była szansa na wyrównanie.
Nie wyglądało to aż tak groźnie, ale strzał całkiem niezły, minimalnie niecelny. Jeśli będą dalej tak naciskać, to coś w końcu wpadnie do bramki.
Genialne podanie. Świetnie. Aguero i... Jest! Kolejna bramka i mają już dwubramkową przewagę.
Byle tylko za bardzo nie uwierzyli w siebie i swoje zwycięstwo, bo to może spowodować zbytnie rozluźnienie szyków.
Gol! Świetne wykończenie tej akcji przez Aguero.
Tak, nie dał tu...
Gwizdek sędziego i mamy przerwę. Ich przewaga. I zaczynamy drugą połowę pierwszego meczu fazy grupowej.
Pierwsze koty za płoty, teraz już trzeba grać odważniej.
Piłka trafia do przeciwników. Odzyskali piłkę w środku pola. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Uderza! Dobrze się znalazł bramkarz, ale to nie koniec zagrożenia. Fernandinho. Jak oceniasz grę Sergio Aguero w pierwszych 45 minutach meczu?
No, bardzo.
Gabriel Jesus! I mamy rzut rożny dla Manchesteru City. Kevin De Bruyne z Kompany. Ależ znakomicie teraz wypiąstkował to dośrodkowanie. Po raz kolejny wznowią od rzutu rożnego. Trener nie ma innego wyjścia. Zawodnik jest kontuzjowany, będzie zmiana. Centruje z rogu Kevin De... Brawo, skuteczna interwencja bramkarza. No z tego... No nie wiem, czy sędzia miał rację, odgwizdując spalonego. Danilo. Ilkay Gündogan. Wrzucił piłkę w pole karne. Czy coś z tego będzie? Gabriel Jesus! Okazja! Przesuwa się do przodu z piłką Aguero. Gabriel Jesus i... Wybronił ten strzał, ale piłka nadal na boisku. De Bruyne. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Faulował piłkarz Manchesteru City. Słuszna decyzja trenera. Jego zespół przegrywa, zdecydował się na zmianę. Miejmy nadzieję, że będzie z niej pożytek. De Bruyne. Ilkay Gündogan. Sergio Aguero. No szybko się pozbierali. Znowu są w posiadaniu piłki. Przy piłce Kompany. Ilkay Gündogan. Manchester City przed szansą. Strzela! Sparował piłkę na bok.
No już blisko pole karne. Przechwyt, ale nie opanował. Fernandinho. Gabriel Jesus. Biegnie sam na sam. Aguero i... Gol! Mamy bramkę! Co za emocje! Dzisiaj pokazuje nam prawdziwą piłkarską klasę. Ma na koncie już dwie bramki. Jeszcze 15 minut do końca regulaminowego czasu gry. Raheem Sterling. Manchester. Sergio Aguero. Nie ma spalonego. Ale szansa Aguero. Jest pressing ze strony rywali. No, chyba pomału szykuje nam się zmiana. Out dla Manchesteru City. Ilkay Gündogan. De Bruyne. Walker. I dośrodkowanie do Kuna Aguero. No, dobry odbiór po stracie piłki. 81. minuta minęła i jeszcze 9 do końca. Dobra pozycja do oddania strzału. Bernardo Silva. Rozpoczynają kontratak. Aguero. Podłączają się inni zawodnicy. Aguero i... Dobrze się zachował bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. Trener zdecydował się na wymianę zawodnika. Centruje z rogu Kevin De Bruyne. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. No, fauluje w takim miejscu, będzie groźnie. De Bruyne! De Bruyne! De Bruyne!
Wznowienie od środka, a tu już chyba nic się nie wydarzy. Bezdyskusyjne prowadzenie. Wiadomo było przed spotkaniem, że nie będzie to zacięty mecz, ale liczyłem, że przeciwnik podejmie jednak walkę.
Sam zapał to za mało, różnica klasy jest ogromna.
Mensah. Blisko już do bramki. Nie wyszło to dośrodkowanie. Zablokowane. Bernardo Silva. Raheem Sterling. Aguero, bramka coraz bliżej. De Bruyne! De Bruyne! De Bruyne! Sędzia zakończył mecz, zawodnicy kierują się do szatni. Jak